Stój. Muszę wszystkich anonsować, nawet tych, których nie znoszę.
Pożądanie może być przyczyną bardzo poważnych kłopotów, szczególnie w pracy.
Jeśli stracę pracę, będzie to was drogo kosztowało.
Uczucia w biznesie też nie wychodzą na zdrowie.
Wykorzystałeś mnie. Tak.
Serial Melrose Place od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej pięć w siódemce. Dar to ostatni potomek plemienia, które rozumiało mowę zwierząt. Musi znaleźć ukochaną, by dzieciom przekazać tajemniczą umiejętność.
Skazał mnie na wygnanie.
Pomaga uciskanym przez tyranów. Nowy serial Władca Zwierząt. Od jutra o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt w siódemce.
Skazuję cię na cztery lata służby w wojsku. Ale ślicznota. Wyglądasz jak baba.
To nie jest zwykłe wojsko.
A jesteś facet? Szybko czy wolno?
To nie są zwykli żołnierze.
Nie zaleje mnie. Roy jest sprytny.
Oni tylko strzegą Fortu Bendings. Nowy serial Wojacy na medal. Od soboty o piętnastej pięćdziesiąt pięć w siódemce. Wyglądają jak licealiści,
Jak go zobaczę, natychmiast go rozpoznam.
ale zajmują się poważnymi sprawami.
Widział go pan? Chyba nie myślicie, że go za to zabiłem.
Ścigają bandytów i morderców.
Stać, policja!
Nie ma dla nich zagadek nie do rozwikłania. Komando Małolat w niedzielę o piętnastej piętnaście w siódemce.
Witamy w Łamisłówkach. To specjalnie dla Państwa przygotowany interaktywny, całodobowy konkurs, w którym można wygrać dziesięć tysięcy złotych. Najpierw jednak muszą Państwo wykorzystać po dwie litery stojące obok siebie z każdego z tych wyrazów. Nowa, tabu, etna i żbik. Stworzyć słowo z kategorii rzecz. Jeśli będziecie wiedzieli, co to za słowo, wysyłacie es em esy o treści tak pod numer siedem trzy dwa siedem albo dzwonicie pod numer zero siedemset osiemset osiemdziesiąt trzy zero trzydzieści jeden. Do wygrania dziesięć tysięcy złotych, ale jest podpowiedź, żeby było łatwiej. Można go kupić w sklepie papierniczym. Szczegółowe informacje na internetowych stronach T V N siedem. Zapraszamy do dzwonienia. Rozwiązanie konkursu już jutro o dziesiątej trzydzieści.